Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 11. Sprawdź, czy trójkąt o podanych długościach boków jest ostrokątny, prostokątny czy rozwartokątny. No i mamy 6 podpunktów. Wiemy, że jeśli boki trójkąta oznaczymy ABC w taki sposób, że A będzie najkrótszym bokiem, B będzie środkowym bokiem, a C będzie bokiem najdłuższym oraz A kwadrat plus B kwadrat jest mniejsze od C kwadrat, to trójkąt jest rozwartokątny. Jeśli natomiast a kwadrat plus b kwadrat będzie większe od c kwadrat, to trójkąt jest ostrokątny. Dodatkowo jeśli a kwadrat plus b kwadrat będzie równe c kwadrat, to trójkąt jest prostokątny. No dobrze, w podpunkcie A boki naszego trójkąta to 2,5 cm, 6 cm i 6,5 cm. Zastosujemy sobie twierdzenie Pitagorasa. Najpierw ustawimy te boki od najmniejszego do największego, czyli najkrótszym bokiem tutaj będzie bok o długości 2,5 cm, środkowym bokiem będzie bok długości 6 cm, a najdłuższym bok o długości 6,5 cm. Zapisujemy twierdzenie Pitagorasa. No i wiemy, że w tym twierdzeniu A i B to dwa krótsze boki w trójkącie prostokątnym, czyli w naszym przypadku 2,5 cm oraz 6 cm. Wstawiamy do twierdzenia Pitagorasa, czyli mamy 2,5 do kwadratu plus 6 do kwadratu jest równe 6,5 do kwadratu. Wykonujemy potęgowanie. 2,5 do kwadratu to 2,5 razy 2,5, czyli 6,25. 6 do kwadratu to 6 razy 6, czyli 36. I 6,5 do kwadratu to 6,5 razy 6,5, czyli 42,25. Po lewej stronie równania wykonujemy dodawanie. 6,25 plus 36 to 42,25. Jest równe 42,25. Otrzymaliśmy równość, zatem ten trójkąt jest na pewno trójkątem prostokątnym. Teraz podpunkt B. Trójkąt ma boki długości pierwiastek z 2 cm, 2 cm i 3 cm. Musimy ułożyć te boki od najmniejszego do największego. Wiemy, że pierwiastek z 2 to w przybliżeniu 1,41, zatem pierwiastek z 2 cm to będzie najkrótszy bok tego trójkąta. Środkowym bokiem będzie bok długości 2 cm, a najdłuższym bok długości 3 cm. No i zapisujemy twierdzenie Pitagorasa, a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, a i b to dwa krótsze boki naszego trójkąta, czyli w naszym przypadku pierwiastek z 2 do kwadratu plus 2 do kwadratu jest równe 3 do kwadratu.
Pierwiastek z 2 do kwadratu to pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 4, zatem 2. 2 do kwadratu to 2 razy 2, czyli 4. I 3 do kwadratu to 3 razy 3, czyli 9. Po lewej stronie równania 2 plus 6 plus 4 to 6, jest równe 9. No i widzimy, że tutaj mamy zdanie fałszywe, czyli na pewno trójkąt nie jest trójkątem prostokątnym. Dodatkowo a kwadrat plus b kwadrat jest w tym przypadku mniejsze od c kwadrat, czyli korzystając z naszego twierdzenia, jeśli a kwadrat plus b kwadrat jest mniejsze od c kwadrat, to trójkąt jest rozwartokątny. Zatem nasz trójkąt jest trójkątem rozwartokątnym. Podpunkt C. Nasz trójkąt ma boki długości 9 cm, 8 cm i 5 cm. Ustawiamy boki od najmniejszego do największego, czyli 5 cm, 8 cm i 9 cm. Zapisujemy twierdzenie Pitagorasa. No i w naszym twierdzeniu za A i B wstawiamy dwa krótsze boki, czyli 5 i 8 cm. Otrzymujemy 5 do kwadratu plus 8 do kwadratu jest równe 9 do kwadratu. 5 do kwadratu to 5 razy 5, czyli 25. 8 do kwadratu to 8 razy 8, czyli 64. I 9 do kwadratu to 9 razy 9, czyli 81. Dodajemy liczby po lewej stronie równania. 25 plus 64 to 89, jest równe 81. No widzimy, że otrzymaliśmy zdanie fałszywe. Zatem na pewno nie jest trójkąt prostokątny, ale dodatkowo wiemy, że a kwadrat plus b kwadrat jest tym razem większe od c kwadrat. No i korzystając z naszego twierdzenia, jeśli a kwadrat plus b kwadrat jest większe od c kwadrat, wówczas trójkąt jest ostrokątny, czyli w naszym przypadku trójkąt będzie trójkątem ostrokątnym. Podpunkt D. Nasze boki trójkąta to 3 pierwiastki z 2 cm, pierwiastek z 15 cm i pierwiastek z 3 cm. Wiemy, że pierwiastek z 2 to w przybliżeniu 1,41, zatem 3 pierwiastki z 2 to w przybliżeniu 3 razy 1,41, czyli w przybliżeniu 4,23. Pierwiastek z 15 to w przybliżeniu 3,87, a pierwiastek z 3 to w przybliżeniu 1,73. Zatem teraz możemy ustawić te boki od najmniejszego do największego, zatem najkrótszym bokiem będzie bok długości pierwiastek z 3, następnie pierwiastek z 15, a najdłuższym bokiem będzie bok długości 3 pierwiastki z 2. No i wstawiamy do twierdzenia Pitagorasa, czyli bierzemy dwa krótsze boki, otrzymujemy pierwiastek z 3 do kwadratu plus pierwiastek z 15 do kwadratu jest równe 3 pierwiastki z 2 do kwadratu. Pierwiastek z 3 do kwadratu to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, zatem 3. Pierwiastek z 15 do kwadratu to pierwiastek z 15 razy pierwiastek z 15, czyli pierwiastek z 225, czyli 15.
I 3 pierwiastki z 2 do kwadratu to 3 pierwiastki z 2 razy 3 pierwiastki z 2, czyli 9 razy pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 to 2, czyli otrzymujemy 9 razy 2, co daje nam 18. 3 plus 15 to 18, jest równe 18. Otrzymaliśmy zdanie prawdziwe, zatem nasz trójkąt jest trójkątem prostokątnym. Podpunkt E. Boki trójkąta to boki o długości a pierwiastek z 2 cm, a pierwiastek z 3 cm i a pierwiastek z 6 cm. Wiemy, że pierwiastek z 2 to w przybliżeniu 1,41, pierwiastek z 3 to w przybliżeniu 1,73, a pierwiastek z 6 to w przybliżeniu 2,45. Możemy ustawić te boki od najkrótszego do najdłuższego, czyli najkrótszym bokiem w tym przypadku będzie a pierwiastek z 2 cm, następnie a pierwiastek z 3 cm, a najdłuższym bokiem będzie a pierwiastek z 6 cm. No i wstawiamy do twierdzenia Pitagorasa dwa krótsze boki za a i b, czyli mamy a pierwiastek z 2 do kwadratu plus a pierwiastek z 3 do kwadratu jest równe a pierwiastek z 6 do kwadratu. A pierwiastek z 2 do kwadratu to a pierwiastek z 2 razy a pierwiastek z 2, czyli a kwadrat pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 to 2, czyli otrzymujemy 2a kwadrat. A pierwiastek z 3 do kwadratu to a pierwiastek z 3 razy a pierwiastek z 3, czyli a pierwiastek z 9. Pierwiastek z 9 to 3, czyli otrzymujemy 3a kwadrat. I a pierwiastek z 6 do kwadratu to a pierwiastek z 6 razy a pierwiastek z 6, czyli a pierwiastek z 36. Pierwiastek z 36 to 6, czyli otrzymujemy 6a kwadrat. No i dodajemy po lewej stronie wyrazy podobne, czyli 2a kwadrat plus 3a kwadrat to 5a kwadrat jest równe 6a kwadrat. Widzimy, że zdanie jest fałszywe, czyli na pewno nie jest to trójkąt prostokątny. Dodatkowo możemy wyciągnąć wniosek, że a kwadrat plus b kwadrat jest mniejsze od c kwadrat. No i w naszym twierdzeniu, jeśli taka sytuacja miała miejsce, wówczas trójkąt jest trójkątem rozwartokątnym. I podpunkt F. Trzy boki naszego trójkąta to pierwiastek z 3 plus 1 cm, pierwiastek z 3 minus 1 cm i dwa pierwiastki z 2 cm. Wiemy, że pierwiastek z 3 to w przybliżeniu 1,73, zatem bok długości pierwiastek z 3 plus 1 to w przybliżeniu 1,73 plus 1, czyli w przybliżeniu 2,73. Bok długości pierwiastek z 3 minus 1 to w przybliżeniu 1,73 minus 1, czyli w przybliżeniu 73 setne.
Wiemy, że pierwiastek z 2 to w przybliżeniu 1,41, zatem bok długości 2 pierwiastki z 2 to w przybliżeniu 2 razy 1,41, czyli w przybliżeniu 2,82. No i teraz możemy te trzy boki ustawić od najmniejszego do największego. Widzimy, że najkrótszym bokiem będzie bok długości pierwiastek z 3 minus 1. Następnie będziemy mieli bok długości pierwiastek z 3 plus 1. No i najdłuższym bokiem będzie bok długości 2 pierwiastki z 2. Stosujemy twierdzenie Pitagorasa. Za a i b wstawiamy dwa krótsze boki, czyli pierwiastek z 3 minus 1 do kwadratu plus pierwiastek z 3 plus 1 do kwadratu jest równe 2 pierwiastki z 2 do kwadratu. I tutaj przy tych wyrażeniach będziemy korzystać ze wzorów skróconego mnożenia. Tutaj najpierw mamy kwadrat różnicy, a następnie kwadrat sumy. No i przypominamy sobie te wzory. Kwadrat różnicy, czyli a minus b do kwadratu. Najpierw bierzemy pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu, minus 2 razy pierwszy z nawiasu, czyli a, razy drugi z nawiasu, czyli b, i plus drugi z nawiasu do kwadratu i kwadrat sumy, czyli pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu, następnie plus 2 razy pierwszy, czyli a, razy drugi, czyli b, i plus drugi wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli b kwadrat. No dobrze, najpierw pierwiastek z 3 minus 1 do kwadratu, czyli pierwszy wzór. Bierzemy pierwiastek z 3 do kwadratu, minus 2 przepisujemy, razy pierwszy wyraz z nawiasu, czyli pierwiastek z 3, razy drugi wyraz z nawiasu, czyli 1 i jeszcze plus drugi wyraz z nawiasu do kwadratu. Teraz drugi wzór skróconego mnożenia, czyli pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu plus 2 razy pierwszy wyraz, czyli pierwiastek z 3, razy drugi wyraz, czyli 1 i jeszcze plus drugi wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli 1 kwadrat. Jest równe, a po stronie prawej mamy 2 pierwiastki z 2 do kwadratu, to 2 pierwiastki z 2 razy 2 pierwiastki z 2, czyli 4 pierwiastki z 4. Pierwiastki z 4 to 2, a więc 4 razy 2 to 8. No dobrze, przekształcamy lewą stronę naszego równania. Pierwiastek z 3 do kwadratu to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, zatem 3. Minus 2 razy pierwiastek z 3 to minus 2 pierwiastki z 3, razy 1 to wciąż minus 2 pierwiastki z 3. 1 do kwadratu to 1 razy 1, czyli 1. Pierwiastek z 3 do kwadratu to 3. 2 razy pierwiastki z 3 to 2 pierwiastki z 3, razy 1 to wciąż 2 pierwiastki z 3. I 1 do kwadratu to 1 razy 1, czyli 1. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. 3 plus 1 to 4, Plus 3 to 7, plus 1 to 8. Minus 2 pierwiastki z 3 plus 2 pierwiastki z 3 to 0. Zatem po lewej stronie otrzymujemy 8, jest równe 8. No i widzimy, że otrzymaliśmy zdanie prawdziwe, zatem w tym przypadku trójkąt jest trójkątem prostokątnym.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.